Taką mam pałę.
Skąd masz taką pałę?
No świeci.
Pałę!
Tak świeci. Pa, siup!
Jak mieć kurwa cokolwiek?
Idź sobie, idź sobie.
Ja pierdolę, o kur...
Poka twoją różdżkę, Purpel.
Co?
Pokaż swoją
Pała.
<laughs> Nie, kurwa.
A no kurwa jebana.
Nie wiem, czy Purpel gdzieś szafir czy
O! O!
O shit, o shit,
coś, tylko...
O ty kurwa.
o shit.
Jest dobrze w chuj.
<laughs>
<laughs>
Czarny szlam mnie zabił.
Ja go napierdalam.
O nie, skrzynka kurwa tam jest. Ja się
A, uciekł.
Gdzie?
rozjebałem.
Jestem różowy.
Gdzie wy jesteście?
O kurwa!
Ale wy trolujecie.
Złoto był.
Ale wy trolujecie.
Topami.
Trzech? Co mnie uderzyło?
Ale gangbang, ale gangbang. <laughs>
Co mnie uderzyło?
Nie topesz jaskiniowy.
Pa, co ja robię teraz?
Nie wiem, czy to koniec dżungli, to dżungla jest wielka.
Ale krz...
Akurat brałem, brałem Kensa. I się nie patrzałem, gdzie idę.
Kurwa, co ty znowu jesz? Nie!
Czemu nie?
Na różdżkę mi potrzebujesz.
Wypierdalaj kurwa.
No. No gołe, hak potrzebuję.
O.
Nie, wykurwaj ty. Pizdo jebana. Nie, do basenu mi weszli.
Coś w, w, w powietrzu.
No, kurwa.
Macie może muszelkę?
Ja jestem jak Losia to mam.
<laughs>
Ja co jest do bana?
A ty...
Ja co, jaki masz plan na rozwiązanie schodów do tych mieszkań twoich?
To pytajcie architekta, Yellow, a on tutaj niby ten. Ja tylko robię na szybko coś.
Co? Ale on ja pierdala!
Ok. No nie, gdzie ja wszedłem. Bydu...
Się zamienić.
piętnaście.
Tu i teraz mogę ci oddać wszystkie itemy Rangera i wziąć te joja.
Ty kurwa, masz mnie skałować, ja nie znam się na tej grze.
No to nie mów, że masz gówno.
A, potem będziesz koksem. Potem będziesz koksem.
No to jest...
Kiedy potem?
Jesteś... No potem, jak będziesz kurwa joja miał.
No na razie każdy jest gównem, nie?
No nie wiem, wy napierdalacie, Krawczyk napierdala po dwieście czterdzieści damage'a.
Ty głupi jesteś, przewidziało ci się.
Co?
Napierdala, nie miałeś kurwa tego.
Pokaż.
Nie no, ja nie wierzę w to, co ja co robi. Dlaczego ty to robisz?
<laughs> O.
Tak nikt na to nie patrzy.
<laughs> Ja, ja co se...
A czemu myjesz?
Ja co se układa, no co? <laughs> Zostaw.
Czemu myjesz okna na święta? Jezusek patrzy.
Nie myję.
Jezusek patrzy przez okno.
<laughs>
Co wy robicie?
Czy ona po prostu...
Co?
No, nie.
Ja mogłem mieć zawsze przy sobie?
No tak.
Eee!
Ender chesta jakbyś nosił przy
<laughs>
Ona se zniknie kurwa kiedyś, czy coś?
sobie.
Wiecie? Leci do was.
Ojej!
Kurwa, co to za cztery?
Ojej!
Fortnite zmiażdżył.
Z widy mam, kurwa.
Ała, ała, no kurwa.
Jaca, Jaca jak pacior. Ojej, ojej.
Oła!
O.
Idzie. Idzie.
Zaczyna się.
O!
Nie wierzę w te dźwięki.
Jaca.
Leży on już.
Arriba!
Wow, miło. Co się stało?
Wow, ale bije, ale bije.
Nie.
Co to za kula tu stoi?
Może...
Gdzie to niby widać? Znaczy.
No, pe... no ja że... Aha.
A. Okej.
Kurwa, Belweder.
Harry Potter? Nie! Kurwa, ja chcę zginąć! Ja chcę zginąć!
Co to było?
Nie!
Jedną wyprawą.
Tak.
Nie umiesz Jaca tego używać. O!
<laughs> S. Ale weź, co?
Nie umiesz, Jaca, tak. Dawaj, one shot, one shot, zapinator, dawaj.
Ty musisz?
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Już.
Nie, no gruby jest do bana. On nam zaraz ucieknie, imbecylu. No.
Brawo.
Wow!
Pogratulować imbecylowi.
Co się stało?
Gruby jest głupi, kurwa.
Nie grasz. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
<laughs>
Co ja?
Jeden mi kurde utknął.
Kto nie ma flinksów? Jaca nie ma.
Ja nie mam, bo mi utknął jeden.
Dobra, idę do was, gdzie jesteście?
Na dżungli.
Jaca!
Ej, Jaca!
Daj mi Flinksy.
Co? Ja dostałem, ty głąbie.
Jaca!
Czekajcie, muszę.
Ja dostałem tylko i źle zrobiłem niby.
No już aktywował to.
Ja. Ku... A, a, a,
Coś, coś tam
Co?
a, nie.
Nie konkurencja.
No słyszę przez tego idiotę.
Ty kurwa!
Co?
Kto to? Kto odpalił Oloflesza?
Zabiłem, zabiłem jakiegoś kurwa typa i spadło z niego pudło i spadło do lawy od razu.
Odpaliłem giga działa.
Co jest?
Od razu na lewo biegnij.
O kur...
Umiera! Umieraj!
Eee, sosito.
Jest! Jest! Mamy to! Mamy to!
Hardmode.
Dobra. Ja już odpaliłem Fortnite'a, nie? Siema.
Idź stąd.
A, tacy jesteście.
Wydupie.
Jebać Fortnite.
Do widzenia.